Jeżeli chodzi o premiera Morawieckiego i jego wyjazdy europejskie, to trzeba zadać mu bardzo proste pytanie. Czy on zamierza w ciągu swojego tygodniowego ADHD naprawić te wszystkie zniszczenia, które do tej pory poczyniła w polityce zagranicznej jego koalicja? Czy on myśli, że objeżdżając 11 krajów w 6 dni i opowiadając, jak rozumiem, ogólniki o tym, że tutaj się będziemy bronić, że na Polsce teraz wisi całe bezpieczeństwo europejskie, ale nie przywożąc stamtąd żadnych konkretów. Czy on myśli, że naprawdę uwierzymy, że cokolwiek się tutaj jakościowo zmieniło? Oczywiście, że nie uwierzymy. Bo się w przeciwieństwie do premiera Morawieckiego i jego zespołu trochę na tym znamy. Nasi eksperci <clears throat> jasno oceniają w to, co premier Morawiecki teraz wykonywał. Nawet jeżeli to tygodniowe ADHD, to tygodniowe wzmożenie ma służyć czemuś więcej niż zrobieniu sobie fotek, które mają mu poprawić PR na rynku wewnętrznym i pokazać, że no jest przywódcą światowego formatu, mimo że przed chwilą Europa była obrażana, poniewierana, wyzywana i tysiące rzeczy jeszcze z nią robiono, to pytanie jest o konkrety. Zawsze jak robi się taki objazd, jak robi się taką ofensywę, to górką idzie, jeżeli mogę tak powiedzieć obrazowo, ten cukiereczek, to słodkie, ale tego typu rzeczy są dołem przygotowywane przez dziesiątki, jeśli nie setki urzędników, dyplomatów, którzy dbają, żeby z tego był jakiś konkretny urobek, żeby z tego były jakieś konkretne porozumienia, żeby z tego były jakieś konkretne zobowiązania, żeby wracać z teczką pełną dokumentów, ustaleń, w decyzji, które przygotowuje się długo wcześniej, a potem się w czasie takich spotkań na szczycie po prostu podpisuje. 80% punktów jest już dogadanych na niższym szczeblu, a te kluczowe 3 czy 4, które zostają dla lidera, siada się przy stole i omawia, a zadraftowane są już rozwiązania i później wychodzisz na konferencję i mówisz, proszę bardzo, dogadaliśmy się co do tego i do tego, a reszta wygląda tak i tak.